Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Zbigniew Kresowaty. Czy myślisz, że ludzie umierają dla tego, że liście spadają? Czy myślisz, że drzewa rosną dlatego, że dusze królują w tobie, w macicy perłowej i na skrzydłach słów unoszą się ponad? Czy myślisz, że jak dzieci spadają z gałęzi tup, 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 świat zostanie już na wieki w nas przedłużony o czas taki sam? Czy ty? Czytał Bogdan Dmowski.